Hej son, witajcie na moim kanale, ja jestem Lena, a dzisiaj odcinek z dziewczynami. Dzisiaj będą dziewczyny miały dwie konkurencje i drugiej wam nie powiem, ale pierwsza to będzie taka, że dam wam zeszyciki. Zobaczcie, mam takie słodkie zeszyty. O, wow, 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 prawie mi spadł telefon. Mam tutaj pytania oczywiście, ale na razie ich tak dokładnie nie włączam, żeby nie widziały, co tam dokładnie jest, bo tam są odpowiedzi. Ale mam takie dwa zeszyciki
Piękny zeszyt.
Ła, <laughs> dziękuję.
i dwa takie same długopisy, ale nie jestem pewna, czy obydwa piszą, więc musicie sprawdzić.
Zaraz zobaczę.
Pierwszą konkurencją jest to, że mam, zobaczcie, tutaj mam takie pytanka. W sumie to pytanka, takie na przykład, no nie mogę powiedzieć jakie. I dziewczyny będą pisały na środku napiszcie, bo później będę wyrywała te kartki.
No spoko.
I będą po prostu odpowiadać tam na to, co ja powiem. I ta, która będzie miała więcej punktów, ta wygrywa. Jest jeszcze, tak jak mówię, druga konkurencja. Jeszcze one nie wiedzą, w sensie no wiedzą, jaka będzie druga konkurencja.
Ale wy nie.
Ale wy jeszcze nie wiecie. Dobra, pytanka oczywiście u mnie nie są ułożone po kolei, czyli na przykład od najtrudniejszego lub najłatwiejszego. Ale w sumie widziałaś te pytania? Teraz mam je na Oli telefonie, bo swoim nagrywam, ale Ola jakby coś nie widziała tych pytań, bo ja jej przed chwilą dopiero przesłałam screena.
Nie.
No okej, i pierwszą, chyba najprostsze pytanie, które powinniście na bank znać, to jest kiedy się urodziłam.
A, to...
Miesiąc, dzień i rok.
O mój Boże. Mm.
Ale godzina nie.
Nie, godzina nie. Ciekawe, czy Ola zawsze myli dwie daty.
Tak.
Tego samego miesiąca, ale zawsze dwie daty myli. Ty, nie patrz tam!
A nie ała! Nie patrzę! Patrzę na ścianę.
Napisałam.
Okej.
A ile mam czasu?
Chwilę. No w sensie, no nie masz akurat chwili.
Nie.
Mi jest łatwo zapamiętać.
Nieważne.
I Lena wie dlaczego.
Tak. Maja się wtedy w tym samym miesiącu urodziła. To mogę powiedzieć.
Dobra, chyba.
Okej, Ola, jaką napisałeś odpowiedź? 7 kwietnia! Wow, Ola!
Ja też.
Nie wiem, czy to widać.
Wreszcie!
To ja też mam 7
Dobra, czyli
Widać?
kwietnia.
Nie wiem.
macie po jednym punkcie.
Mi jest łatwo, bo ja się urodziłam 2 kwietnia i ja po prostu myślę 5 dni później.
Okej.
<laughs>
Dobra.
Myślisz 5 minut później.
Następne pytanie. To akurat też powinno być proste. Mój ulubiony kolor, ale musicie wymienić tutaj dwa kolory. Dwa kolory.
I już chyba ja wiem.
Nie sugerujcie się tym, co mam na sobie. <laughs> Bo mogę podpowiedzieć. Ola, serio nie wiesz?
Wiem jeden.
A ja wiem. Znaczy tak mi się wydaje, że wiem. Tak mi się wydaje, że wiem, chyba że Lena coś w swoim życiu zmieniła.
Ale mi się tak wydaje, że wiem.
Kurde, mam trzy kolory.
No, dawaj.
Mogę trzy?
Nie, na przykład możesz tylko dwa.
Kurde.
Wybierz sobie te dwa.
Dobra.
Ja mogę powiedzieć pierwsza.
Trudno. Dawaj.
No to mów.
To miętowy i różowy.
A ty?
Ja mam miętowy i biały.
Źle. Maja, masz jeden punkt. Różowy i miętowy to są moje dwa ulubione kolory.
Czyli mam dwa punkty.
A jakim jeszcze myślałaś kolorze?
Łącznie.
O białym i o szarym.
<laughs> Serio? No nie. <laughs> I mam w ogóle teraz dresy jeszcze te fioletowe, ale...
Ale ten, ona powinna mieć przy tym dwa punkty, a ja jeden.
Dlaczego?
No bo mam miętowy też.
No dobra, no to masz, przyznaj sobie ten jeden punkt, niech ci będzie.
A ja mam jeden czy dwa w końcu?
Dwa.
Okej.
Dobra, już?
Ja sobie będę pisać.
Okej. Myślę, że Maja to będzie wiedziała, ty raczej też. Mój ulubiony słodycz.
No, proste.
No.
Ale mam podać...
Jeden ulubiony mój słodycz.
Jeden.
W takim sensie na przykład masz lizaki, żelki, czekolada i takie rzeczy.
Tylko że...
Ja już mogę powiedzieć.
Nie, nie możesz.
Możesz.
Nie, nie.
Mam!
Dobra.
To ja mogę?
Ta.
Żelki.
Żelki.
<laughs> Po jednym punkcie. No macie, dobra.
To jest proste, bardzo.
No, uwielbiam żelki, to akurat jest prawda.
Ja też. <laughs>
A ja nie lubię żelków.
No.
Czy ty widziałaś wszystkie odpowiedzi? Ja muszę przestać ci pokazywać je.
No przecież ja nie widzę, ja nie oszukuję.
Dobra. Okej. Mój kompleks. Mogę wam podpowiedzieć, że jest jeden. Więc nie mówcie więcej kompleksów, bo teraz wyjdzie. No, wyjdzie teraz. Mhm. Wszystko wyjdzie. No i tutaj się zaczynają schodki, kochani.
Wait, kiedyś coś mówiłaś o tym.
No właśnie.
Kiedyś coś było o tym, że Lena ma kompleks.
Często o tym mówię. Ale to jest mój jedyny kompleks.
Kiedyś coś było o tym.
Nie wiem.
<laughs> Nie pamiętam.
Dajesz, maleńka.
Czekaj, ale kiedyś coś było o tym, tym.
No, było. Ona coś mówiła kiedyś.
Dobra, damy jej chwilę na zastanowienie.
Dwa?
Tak, możesz podać dwa.
Dobra.
Że jeśli trafisz z jednym, to dostaniesz po prostu jeden punkt.
No to ja też mogę napisać dwa.
O Boże! Teraz to już będę miała 4 kompleksy, co nie? Jakby coś, to ja to pokazuję cały czas im, ale one tego nie widzą. W sensie nie pokazuję im, tylko tak wiecie, patrzę i...
W sensie ja nie wiem.
Nie, bo to jest tak daleko w miarę, że oni tego nie widzą.
Kurde, Molek, nie wiem. Ale wydaje mi się, że to...
Dobra, 3, 2,
Czekaj!
Zaraz wyjdzie to, co myślimy o Lenie. I będzie obrazi się na nas.
no. 3, 2, 1, Maja.
Ola, mów pierwsza.
Nie, najpierw ty.
Nie, tym razem ty. Ja mówiłam ostatnio.
Dobra, no Ola.
Duże czoło.
Ty, A?
I kropki na czole. Takie, wiesz.
Ola, masz 0 punktów.
Duże czoło, nie wiem, ja strzeliłam nos i włosy, że ci się nie układają i cały czas te włosy ulizujesz i...
Nie!
O nie, teraz ma za dużo kompleksów!
To nie jest żaden z tych rzeczy!
A co? A powiedz teraz, no.
Chodzi mi o mój profil. Nienawidzę mojego żadnego profilu.
Jezus Maria!
No, ona jest jakaś dziwna.
Nienawidzę.
Ona jest jakaś dziwna.
Dobra.
Ej, przypomina mi się, że ty to mówiłaś na live'ie.
Mówiłam to, bo nawet powiedziałam, bo tam było pytanie nawet
A ja nie jestem na każdym twoim live'ie.
A ja jestem.
o to.
Może nie nagrywam.
No, czym byśmy się zamieniły? Ja powiedziałam, że profilem. Dobra.
A, faktycznie, kurde.
Teraz jest chyba najtrudniejsze pytanie.
Czyli mam 0.
Najtrudniejsze teraz pytanie?
Tak.
O mój Boże, to to było najtrudniejsze z tymi kompleksami.
Nie, nie, to nie jest najtrudniejsze, to jest jedno z tych trudniejszych.
No.
Kiedy dołączyłam do harcerstwa?
Jezus Maria!
Ale do zuchenek czy harcerek?
Harcerstwa, harcerstwo to jest suchenki i harcerki.
Ja
No.
wiem, że do harcerek dołączyłyśmy razem praktycznie, ale do zuchenek?
Ej, nie wiem.
Człowieku, przecież to było, ale mamy jakby datę?
Nie, nie kompletną datę, tak mniej więcej, ile...
Klasa na przykład, w której klasie?
Ale ile lat temu jakby?
Nie, ile lat temu? Ile lat temu? To mogę podpowiedzieć, że to były lata.
Czekaj.
I nie jest ich mało. Kocham was w ogóle. Pozdrawiam, harcery.
Okej, ja mam.
A o ile można lat się pomylić?
O rok.
Okej, to ja chyba mam. Ale ja nie jestem pewna.
O rok.
Dobra, ja też mam.
<clears throat> To ja mogę pierwsza.
No dawaj.
5.
No.
2 lata temu.
2 lata, a ty?
5.
2 lata temu.
Ola ma punkt. 4 lata jestem w harcerstwie.
Co? Co?
4 lata.
Wait, na serio?
Jest.
Na serio?
No, 2 lata w harcerkach i 2 lata w 2 lata w harcerkach i 2 lata w zuchenkach.
Jesteśmy na tym samym poziomie. O, widzisz, teraz ja mam punkt.
To mi się chyba... Ja mam chyba zaburzenia światoprzestrzenne.
Ale ja myślałam 6-5.
Ja się obrażam.
Okej, to jest też jedno z takich trudniejszych. Ile krajów zagranicznych odwiedziłam?
Jezus Maria!
A o ile można się pomylić?
O 2.
Byłyśmy razem w Chorwacji.
Ja byłam z nią we Francji.
Ale liczy się też, jak byłaś u mamy w brzuchu, czy nie?
<laughs>
<laughs> A to ja nie wiem. Ona...
To się jak byłam malutka po urodzeniu, to się liczy, ale jak byłam u mamy w brzuchu, to nie.
A skąd ja mam wiedzieć? Ja cię znam tylko 7 lat.
Poczekaj, ja strzelę.
Bo ja wtedy byłam. Mogę wam powiedzieć, że jak byłam raz w brzuchu, to byłam w Turcji. <laughs> To mogę powiedzieć.
Ale mówiłaś, że nie.
Ale można się pomylić co dwa.
2. A i drugi kraj, który z tobą odwiedziłam, też się liczy, żeby nie było. Jak przy naszym wyjeździe do Chorwacji.
Mhm.
A jakie było pytanie?
Ile krajów zagranicznych odwiedziłam?
Okej,
Krajów.
Krajów. Znaczy, no, nie muszą to być kraje, takie wiesz, po prostu miejsca zagraniczne.
Okej, ja mam.
No dobra, mam.
Jakby. Ja mogę?
Okej. Mhm, dawaj.
Pierwsza? Nie wiem, 8.
No, a ty, Maja?
Ja mam 5.
Ola. 5? Wow, masz punkt! Równo 5 krajów.
O the fuck!
Nie wiedziałam, serio!
Byłam w Egipcie, byłam w Chorwacji, byłam w Pradze.
Ej, bo przegrywam.
O jeden.
Moment. We Francji.
Ze mną.
I jeszcze byłam na nartach i w tym. Znaczy nie na nartach, tylko na kolonii byłam.
Wow.
Ale to był fart.
Mayday, przegrywam.
To był fart chyba, nie?
Mayday, przegrywam.
Dobra.
No.
Teraz to raczej powinniście wiedzieć mój ulubiony sklep. Albo jednak nie.
<laughs> Poczekaj, chyba wiem. Nie wiem dokładnie, jak to się pisze.
Nie wiem, jak to się pisze, no.
Trudno. Napiszcie tak po prostu, jak myślicie.
Dobra, mam. Ona no, ja mogę.
Łatwiutko.
No mów.
Berszka.
Beczka.
Tak, macie po jednym punkcie.
A!
Mam sobie połowę swoich ubrań, nawet to mówiłam na live'ach, więc zapraszam na mojego...
Tak.
Macie tutaj w ogóle nasze Instagramy na głowach.
Witam.
I tak.
Dodajcie.
Tak, dokładnie.
Lajkujcie.
Okej. <laughs> Jak mam na drugie imię?
Czekaj.
Co?
Jak mam na drugie imię?
Ty nie masz takiego imienia.
Masz napisać, jak mam drugie imię. Okej, no.
Ja nie masz.
Nie masz.
No nie mam drugiego imienia. Ale musiałaś się wydrzeć?
Ale ja też to wiedziałam jakby, no.
No bo to było, w sensie, bo ty byś, no, tak jakby każdy.
Dobra.
Czyli mamy po jednym.
Ta, i w ogóle pytanie jest 11. <laughs> Tak chciałam tylko zaznaczyć. I no. I jeszcze dwa. Moje hobby kiedyś. Jakie miałam kiedyś hobby? W sumie nadal to lubię, ale nie uczęszczam już na jakieś zajęcia tego.
O, wiem.
Wiem.
<laughs>
Haha, mam.
No, taniec.
Taniec.
Tak, to taniec.
A! Mam. To nie napisałam.
Okej. Okej, i teraz
Ona nam coś dowali.
mocne pytanie, bo ja sama musiałam poszperać, żeby się dowiedzieć o tym pytaniu.
No to ja już nie wiem.
Ile miałam lat, kiedy zaczęłam nosić swoje okulary? Bo ja powinnam nosić okulary, nie noszę ich, <laughs> ale powinnam.
O mój Boże!
Mhm. Rok bardziej. Rok w
W tym roku?
Ale o ile można się pomylić?
którym roku?
Ale mogę napisać 5 lat
O rok.
O ile?
na przykład, nie? 5 lat temu na przykład.
O ile można się pomylić?
Tak. O rok.
O rok. Ale mam napisać na przykład 2000 któryś?
Tak.
Czy kilka lat temu na przykład.
Nie, 2000 któryś.
O, czekaj, teraz mamy 2021, tak?
Mhm.
Tak.
Okej, bo ja...
<laughs> Nie ogarnęłaś mnie?
No.
Czekaj, no to...
Check
Dobra, bo to chwilę zajmie.
Zatkaj się!
To chwilę zajmie.
Okej, Maja już ma.
Tak, ale ja pewnie będę miała źle, ale ja mogę już mówić?
Mam.
Nie. No, dawaj.
2017.
2014.
2014? Co ty? Ja okulary dostałam w 2014. W 2017.
Który? Czyli mam dobrze?
Tak.
Jest!
Ej, no to jesteśmy na równi.
Pierwsze te moje takie brzydkie okulary dostałam w 2017 roku. Teraz mam ładne.
A teraz możemy zliczyć punkty.
Nie wiedziałam, serio. Ale jeszcze jedno, tak?
A wiecie, co mi w ogóle pomogło w tym, żeby to obliczyć? TikTok, bo miałam tam napisane na TikToku patrzcie, mam okulary. No i w sumie szperałam tego, bo wiedziałam, że taki filmik nagrałam. I znalazłam.
Ale to już jest jeszcze jakieś pytanie, czy już nie?
To już koniec. Zaraz będzie następna runda.
A, okej.
Okej, no to mamy po tyle samo punktów.
Jak to? Po tyle samo?
Haha.
Musimy, poczekaj, podliczmy.
Ile ty masz?
Podliczmy.
Ja mam raz, dwa. <laughs> Dwa. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ja też mam 8.
No.
Po 8 punktów, ale jest jeszcze druga runda.
Mówiłam.
Okej, i drugą konkurencją. Uj, to było dziwne.
Jezus Maria.
<laughs> Patrzcie, mamy tutaj telefon z słuchawkami. I sobie wymyśliłyśmy tak, bo miałyśmy takie słuchawki jakby mojego taty, które mają taką muzykę wygłuszającą, ale nie mogłam się z nimi połączyć, więc wymyśliłyśmy sobie, że weźmiemy takie zwykłe do telefonu i po prostu one się tam ze starości się tak zdarły.
O Jezu, co to mi się stało?
To są moje słuchawki i z telefonu będziemy jakby łączyli, wkładali do uszu, znaczy i wiecie, tak przygniatali tym i nic nie będzie słychać, bo już w tych słuchawkach nawet jakie mam same, to słabo słychać.
Moje słuchawki. I będzie ta muzyka leciała i w ogóle.
Mamy tutaj muzyczkę, zobaczcie, <laughs> w sumie to nie patrzcie.
Jaką?
Olivia Rodrigo akurat włączyłam.
Baby. Dobra, przestań.
No,
Bo gadasz i gadasz.
<laughs> więc muszę tylko wymyślić jakieś hasło, które Ola będzie pierwsza, będzie musiała powtórzyć.
Ale krótkie, proszę.
Tak, będą krótkie, dwuzdaniowe.
What? Zdaniowe?
Znaczy dwa słowa.
Dwa wyrazowe.
Zaraz powiem Wam, tutaj będziecie Wam się wyświetlało, co jakby będę mówiła Oli.
Dobra, daj mi to.
No, więc zapraszam. Okej, Ola ma już te dwie pary, jak widzicie.
Słyszysz mnie?
Ała, czekajcie, bo tu mi się wbija.
Tak, słyszycie. Trudno, to będziecie lepiej słychać. Patrzcie, macie, włączam Oliwię i powiesz, czy słyszysz cokolwiek.
Oliwia. Ale nie za głośno, czekaj.
<laughs> Ole nam zabiłaś.
Tam nawet nic nie leciało jeszcze.
Leciało!
Ole nam zabiłaś.
Ale słyszysz coś?
No.
Mocno?
Lekko, ale słyszę. Czekaj, bo to musi...
No w sensie rozmawiacie razem, więc słyszy.
No.
No.
O Jezus Maria. No.
Teraz nic nie słyszysz?
Nic, nic.
Słyszysz? <laughs> Nic nie słyszysz.
Zaczynasz?
Okej. Pierwszym hasłem jest krowa Ola.
Krowa Ola.
Maka?
Krowa Ola.
Co?
Mówię też ciszej, żeby ona nie słyszała. Krowa Ola.
Śmierdzisz?
Krowa Ola.
Masz pryszcza?
Dobra, trzy szanse. Trzy szanse teraz masz. Krowa Ola.
Coś tam Ola.
Krowa.
Gruba?
Krowa Ola.
Krowa Ola? O!
Tak, generalnie to jest takie coś, że ja zaczęłam na Ole mówić dawno temu
Krowa.
krowa i wymyśliłam krowa Ola, więc mamy tutaj krowę Olę i krowa Ola ma jeden punkt.
Okej.
A i tych jakby spróbujemy to zrobić, dla każdej będzie po jakby cztery, wiecie co? Hasła jakby no.
Dobra.
Majka, wkładać teraz do ucha.
Ja się zastanawiam.
Patrzcie, ona ma teraz te słuchawki.
Słyszę Lenę.
Słuchawki ma te, bo nie ma teraz muzyki. A nie, już jest muzyka.
Czekaj.
Dobra.
I one mają włączone w ogóle wyciszenie takie. Wyciszenie mają włączone, więc no.
To poczekaj.
Lecimy.
No, to czekaj.
Słyszysz coś? Słyszysz?
Jak się drzesz, no to dziwne, żeby nie słyszała.
Słyszysz?
Tak!
Dobra.
Ała!
Okej.
Dobra.
Możecie podgłośnić na maksa?
Czekaj.
Dobra.
No, to już jest.
Hasło to...
Czekaj, bo jeszcze muzyka jej nie leci.
Hasło to lubię pączki. Dobra. Masz 5 szans.
No bo ja was słyszę.
5 szans.
A, no, dawaj.
5 szans.
Słyszysz mnie bardzo?
Co?
Słyszysz?
Dobra.
Słyszysz? Dobra, 5 szans.
5 szans.
Tak. Lubię pączki. Lubię pączki.
Lubię
Pączki.
pączki?
Dobrze, no co jest? Czy ty to słyszałaś?
Ej, lol.
Słyszałaś?
Znaczy, głównie widać było twoim ruchem pączki.
No dobra.
No dobra, teraz Lena.
Nie, teraz nie ja, to wy między sobą rywalizujecie.
Ja nie wiem, czy... Musicie, ewidentnie musicie wydrzeć.
A!
Ola już to założyła. Puściłam jej muzykę. <laughs> Chyba. Słyszysz mnie?
Co?
Słyszysz mnie? Nie słyszy. Dobra, 5 prób, a hasło to...
Czekaj. Czekaj. Czekaj, nie leci jeszcze.
Okej, już leci. Dobra, hasło to takie trudniejsze Beauty Blender.
O my gift, ona tego nie zgadnie.
Okej. Ziom! <laughs> 5 szans. Beauty Blender.
Brudna bluzka?
<laughs> Jezu.
Beauty Blender.
Baby?
Beauty Blender.
Beauty Blender?
Jak ona to zgadła?
No bo to wiesz, że to tak widać po ruchu warg? Tak.
Dlatego ja tak robiłam beauty blender, żebyś zrozumiała.
Dlatego jak ja też zgadłam, to tak samo.
Ale... No wow. W sensie to było trudne.
Bo po jakimś czasie po prostu...
Brudna bluzka na początku powiedziałam, co nie?
Tak, brudna bluzka.
Dobra, to w sumie skoro mamy po... Teraz jeszcze tobie zostały dwa, prawda?
No.
No dobra, to w sumie możemy zrobić teraz ty dwa i później Maja zrobi
No dobra.
Okej.
jeszcze trzy.
Jeszcze trzy, no.
Dobra?
Dobra.
Uwaga, masz teraz czaro, to nie twoja liga, NBA. Liczby moich wsadów nie pobije. Dobra, już jej puszczamy i hasłem będzie bardzo trudne moim zdaniem.
Dobra, uwaga, puszczaj i...
Cotton ballsy.
O mój Boże.
To są... No nie wiem jak, nie wiem, nie mogę wam pokazać, to są takie kuleczki świecące, po tej rundzie wam pokażę. Woo! <laughs> Dobra, 5 szans. Cotton ballsy.
Wąsy.
Cotton ballsy. Nie wiem, czy ja to dobrze mówię.
Bogi.
Cotton ballsy.
Kotą wąsy.
Blisko. Cotton ballsy.
Kotą wąsy.
Dobra, możemy to zaliczyć. Dobrze.
A co to było?
To są takie, patrzcie. Jakby, o takie o.
To są kule?
No to są cotton ballsy, bo one się, cotton ballsy, one się tak nazywają.
Ale jak to są z was?
Jakoś tak, coś podobnego.
Ja nie mogę.
Cotton ballsy.
Ale w ogóle to było tak... Kotą wąsy i to takie...
Dobra, dawaj.
Jeszcze? Aha, no tak.
Jeszcze jedno. I teraz damy
Zapomniałam, sorry. <laughs> Czekaj.
jakieś takie bardzo trudne.
Ale to już...
No.
Dobra, uwaga, bo zaraz będzie leciało. Czekaj, dobra, to sobie przewrócę. I uwaga.
Liście róży. To nie będzie trudne.
No nie wiem.
Liście róży. Liście róży.
List rudy?
Liście róży.
List ludy? Ludy?
Liście róży.
Liście róży?
Dobrze! Ej, ona jest to świetna! Ty jakiś człowiek z ciebie.
No w sensie, no wow. W sensie to było łatwe. Trochę. <laughs> Trochę.
Trochę.
Teraz Maja.
Dobra, Ola, masz wszystkie punkty, 4 punkty.
No.
Dobra, bo było jakby 5 szans na zgadnięcie.
Ale fajne to jest.
I co? I teraz Maja Majulinda. Ja sama słyszę trochę, jak ona ma muzykę i dobra, i teraz niech Ola powie.
Teraz ja chcę wymyśleć. Czekaj. Peruka.
Co? Jak? Okej.
Peruka.
Parówka?
Nie.
Peruka. Peruka.
Pisać?
Nie.
Peruka.
Pałka?
Nie, masz jeszcze dwie szanse.
Dwie szanse. Czekaj, co ja miałam powiedzieć? Aha.
Peruka.
Peruka.
Peruka. Peruka.
Nie wiem.
Bardziej tak. Peruka.
Ale ty drzesz się! Tak nie można.
Peruka.
Peruka.
Dobrze! Nie zdejmuj, nie zdejmuj. Dobra, nie zdejmuj!
<laughs>
Następnym hasłem.
Dobra, kolejne.
Flaming, flaming.
Flaming.
Flaming. Flaming.
Klapki?
Flaming. Flaming. Flaming.
Flaming?
Dobrze!
Kolejne. Czekaj, bo jej się prawie skończy to skończyło.
Dobra.
Dobra, kolejne.
Przepraszam.
Lama glama. Na zdrowie.
Dziękuję.
Lama glama.
Pajapa.
Lama glama.
Tak by nie zgadła.
Lajama?
Lama.
Blisko. Lama glama.
Lama.
Lama? Lama.
Glama.
Glama. Lama.
Glama.
Glama.
Lama.
Glama.
Masz jeszcze jedną szansę.
Glama. Glama.
Lama.
Glama.
Glama.
Lama, lama.
Nie!
Koniec.
Ola wygrała.
No.
Ola wygrała.
A co to było?
Lama glama.
Lama glama.
O Boże!
No już koniec, ty!
No wiem.
Ej, ja chcę jeszcze zagrać.
Ale to brzmiało to.
To jest fajne. Mogę?
No.
No cóż, nie udało mi się.
Całą tą konkurencję i całe te zawody wygrała Ola Górna. <laughs> Ola Górna jest kochana.
<laughs> Ale byłam blisko.
Tak jest.
Tak, była Maja blisko. Cóż, jesteś moją przyjaciółką, ale jednak Ola bardziej mnie zna. Nie no, żartuję. Oczywiście kocham was bardzo mocno. I to już na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania, dawania łapeczek. Jeśli chcecie więcej takich filmów, dawajcie łapeczki. No.
Nie.
I
Dzwoneczek, żeby być ze wszystkim na bieżąco.
bajejo!
Pa!
Bye.
Bye!
<laughs>